A jak robią ci cyrkowcy? Jak myślisz, to jeszcze w szesnastym wieku, że ogień taki. Czego oni to robili? No dętki, kurwa.
Z dętki.
To był yy, spirytus etylowy, kurwa. Czy nawet mógł być metalowy, bo on był właśnie jednakowo palony, nie? Co miałem?
Trzy i pół. Ja, ja słaby byłem semi.
Ja miałem czwórkę, no.
Tak?
Ja miałem czwórkę, ale się uczyłem dwa lata.
Przez tą dętkę.
A nie, dętkę piłem później, no. W szkole w ogóle nie piłem, no nie? Skończyłem podstawkę normalnie. W zawodówce już się zaczęło pijaństwo. Piwka, kurwa, tego i tak dalej. Później w zakłady chemiczne, później skończyłem technikum. Matury już nie zrobiłem, no ale średnie wykształcenie mam niby, nie? Później poszedłem na kurs spawacza, później poszedłem na kurs pilarza, później chuja, muja. Później robiłem sześć lat na zakładach chemicznych. Parę dziwek żem poobrtał na kurwa hotelu.
To żeś tam mieszkał?
No to kurwa na hotelu jak my mieszkali, to non stop dziwki brali.
Tak?
No kurwa, popie myślę, zakłady cię wyślą same, no nie?
Tak? Zajebiście.
A dziwki są takie, że spodnie miały takie w Tarnowskich Górach, no nie? Poobcinane, kurwa, specjalnie jak mają dobre spodnie, o, ty masz złe spodnie, żyletkę.
No ja mam je, bo ja nie jestem dziwką, nie?
No ale nie, no, ale to faceci też tak łazili, bo taka moda była.
Ale facetów żeście nie zamawali chyba, nie?
No kurwa, przyniosłem P D F.
No, no to właśnie, nie? Nie, no pytam się dla upewnienia się, nie? Bo mi sugerujesz, że mam złe spodnie, nie? No to wiesz.
No złe bo spodnie, bo masz nie pocięte, kurwa. Masz mieć pocięte, no. <laughs> No i nie no, jaja tam były naprawdę, kurwa, zostaw kurwa.
Zostawię ci, masz, kurwa, no.
No ci, a zdjęcia mam stamtąd, stary, no poważnie mówię, no nie, no, tam w klubie pilarza robiłem tam, no nie.
Tak? Prze. No.
No i tam Tarnowskie Góry, a Brynek, yy,
Ale nie, bo mówię, że na zakładach chemicznych, to myślałem, że w Oświęcimiu.
ale zakłady chemiczne wysłały mnie na kurs do Tarnowskich Gór, żeby pilarza zrobić.
Aha. No to na dziwki żeś chodził, nie?
No to bo dziwki tam były też, no nie. No wiesz, delegację no wysłali, no.
Delegat.
No delegację, no kurwa, no.
Kurwa, delegat.
No kurwa, godaj mu swoje, no fakt, mówię ci jak naprawdę było.
Kurwa.
I do Brynka, w Brynku my tam mieszkali, no nie. A ty kurwa przyniesę, załóż się o liter, to ja mieszkam dwieście metrów.
No dobra, no wierzę ci, następnym... Ale nie, dobra, nie będziemy ten... Następnym razem...
I, i widzę na zdjęciu Brynek tego i udowodnię ci to. Ale musisz mieć liter.
No dobra. A jesteś na naszej klasie.
Jak na waszej klasie.
Taki por na internecie jest takie nasza klasa, nie? Że tam do jakiejś klasy chodziłeś, nie? I tam się logujesz, nie?
Sarutkiem chodziłem do klasy. Krzyśkiem. Wam i teraz wypierdolił. Zaruczka znasz, nie?
Mów, no ale ty żeś mi przedtem zarzucił, że ja jestem ni, ni chuj, ni z Ken, ni z Nowej Wsi.
No to nie, ja wiem, czy znasz kogo, czy nie znasz kogo, no to ja cię to znam.
Bo ci mówię. No to, no to wiem, no to, no to ja wiem, gdzie mniej więcej mieszka, ale tak...
Kamila znasz, kurwa, kurkę. Kozę znasz, nie?
Kuskę, no to chyba...
No to, no to wiem.
Kamilem?
Żydek, nie?
Z Żydkiem.
Bo tam jest i kurwa trzech, no nie?
No to...
Najstarszy jest, to po ryju bije, no nie? A ja pamiętam go takiego małego.
Może bratanego.
Nie, ty nie jest agresywny, kurwa. Ja mu coś powiedział, kurwa.
A znasz brata Andego? A nie, Kuskę, nie? Myślałem, że brata Andego znasz.
Najstarszy kuszka, nie, nie mówię o Tadku, bo Tadek to jest ojciec ich wszystkich. I Marysia, no nie? Ale czekaj, jakby temu najstarszemu jest, kurwa, bo mi mózg szwankuje. Ten, ten znowu wszystkim.
Ja tam Kamil.
Bo to Kamil jest najmłodszy.
Kamil będzie...
Kamil jest najmłodszy, no.
No, jest.
Ale najstarszy brat. To ten to, kurwa, Wilka przyjeżdżali, bo jak zaczął świrować, kurwa, to mało by nie pozabijał tam, kurwa, się.
Wiem, że tam jest.
Kurwa, jakże mu jest na imię. Dobrze go, to bo takiego małego, kurwa. Przecież czterdzieści lat kończy za tydzień. Gdzie? ósmego września, za trzy dni. Ale nieważne. <clears throat> Ten najstarszy jest najbardziej agresywny, kurwa. Powiesz mu dwa słowa opie, to od razu po ryju bije. Kamil jest najbardziej w porządku. W porządku.
No, nie, Nie, Kamil jest spoko.
No to już nieraz na konsoli, na PlayStation nie grał i tego. Później ma brata takiego pierdolniętego trochę, kurwa, umysłowo. On zawsze taki był trochę pierdolnięty, blondynek taki.
A, wiem.
I ten najstarszy jest, kurwa, normalny, tylko że on jest taki agresywny, kurwa, że...
Ale jeszcze jest jeszcze jest młodszy jeden chyba, nie?
Nie, nie, trzech ich było. Maryśka miała statkiem trzech.
Ale jeszcze jest jeden jakiś tam.
To nie statkiem.
Nie, nie ma, no chyba, że się narobiło jeszcze.
No, ale taki młody, no nie wiem, on będzie miał no, może dziesięć dwanaście lat.
No to kurwa, wiesz, już tam nie byłem, kurwa, dobrych parę lat, nie?
Samo się.
Jest, jest jeszcze młody też.
Ale to chyba nie, to, no to nie będzie córka, znaczy to nie będzie od Maryśki ani od tatka.
To nie wiem.
Kurwa, jakże temu było, kurwa. Temu ja byś dwa słowa powiedział, chłopie, to od razu. Skoko, kurwa, dobija.
Knebel.
No nie skoczył, no.
Tak?
No.
A czemu? O co, kurwa?
Ale o to, bo kurwa, bo mu dużo by gadać, no nie? To takie Warszawiak tam był, co mieszkał, kurwa, no nie? Ja się go znasz, kurwa, jak znasz, no, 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 wiesz. No i kurwa, i przyszedł chuj, poszliśmy, kurwa, do kozy tam. I ten chuj, jemu, kurwa, na, naubliżał mi od chuj, ja musiałem strzelnąć, kurwa, centralnie w mordę, bo mnie wkurwiał. I łopatka jedna poszła, kurwa, właśnie temu najstarszemu, kurwa, jakże mu na imię jest, kurwa. Widziałem.